Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Aby wyglądać lepiej, kobiety chodzą na siłownię, starają się dobrze odżywiać czy też dbać o swoją skórę. Istnieje jednak kilka złych nawyków, które mogą dość silnie wpływać na zdrowie. Pranie stanika. Często zdarza się, że kobiety noszą ten sam stanik przez długi czas. Ale powinnaś wiedzieć, że może to powodować częste wizyty u mammologa. Ten element bielizny należy prać wystarczająco często. Wskazane jest mycie ręczne co trzeci dzień. Jeśli robisz to rzadziej, materiał i akcesoria stanika są znacznie rozciągnięte. A to może przyczynić się do zwiotczenia piersi. Zmiana podpasek. Zarówno codzienne wkładki, jak i produkty higieniczne podczas menstruacji należy wymieniać co 4 godziny. Faktem jest, że podkładki są idealnym miejscem do rozwoju bakterii, które mogą prowadzić do poważnych chorób. Solarium. Kiedyś szlachetna bladość skóry była modna, tak teraz jest na odwrót. Im silniejsza opalenizna, tym bardziej atrakcyjna dziewczyna. Aby to osiągnąć latem, wiele osób opala się godzinami w palącym słońcu. A w chłodnym sezonie odwiedzają one solarium. Jednak światło ultrafioletowe jest bardzo niezdrowe. Może powodować raka skóry. Ponadto przez opalanie, skóra zaczyna się starzeć szybciej, pojawiają się zmarszczki. Spanie w staniku. W nocy gruczoły sutkowe rosną szybciej, ale jeśli znajdują się w staniku, nie przyniesie to pożądanego efektu. Może to nawet utrudniać sen. Biustonosz ściska klatkę piersiową i tym samym zakłóca normalne ukrwienie. Prawidłowe uformowanie piersi jest zaburzone. W okresie dojrzewania może to prowadzić do rozwoju mastopatii, a nawet raka piersi. Spanie z makijażem. Po pierwsze, rano musisz zmienić przez to pościel. Po drugie, podczas snu rozszerzają się pory na skórze, przyspieszają procesy metaboliczne. Rano twarz może pokryć się grubą warstwą martwej skóry. Róż, puder i podkład zatkają się w skórze. Przyczynia się to do pogorszenia cery, rozwoju trądziku i czarnych plam. Nie zapominaj, że kosmetyki to chemia, a spanie z makijażem prędzej czy później doprowadzi do alergii.
Okulary przeciwsłoneczne. Wiele dziewcząt zapomina lub po prostu nie chce nosić okularów przeciwsłonecznych w gorącym sezonie. Słońce zmusza oczy do ich ciągłego mrużenia, a to pociąga za sobą tworzenie się kurzych łapek i zmarszczek wokół nich. Dlatego powinieneś nosić okulary, aby chronić skórę i oczy.